Nie, nie, to były dwa niezależne przypadki. Przepraszam, ale teraz mam pacjenta. O, się chyba znamy. Witam, witam. Mam tutaj raport z ostatniej akcji. Widzę, że były jakieś problemy z widzeniem w ciemności. No, mam wyraźnie zaznaczone, że mieliście jakieś spore problemy w czasie ostatniej akcji. No właśnie, właśnie. No dobra. Popracujemy nad tym dzisiaj. Co my tu mamy w ogóle w zleceniu? Aha, nie otrzymałem jeszcze całej dokumentacji z poprzedniej kliniki, a więc kartę zostawiam na razie u nas. Ale to trzeba uzupełnić, ponieważ ta dokumentacja musi być kompletna. Nie możemy jej tak zostawić w tym momencie. No dobra. Mamy tak, mamy dzisiaj do zrobienia wywiad. Musimy uzupełnić parę rzeczy. Mam zlecenie na kompletne badanie wzroku, więc sprawdzimy sobie tutaj ostrość widzenia. I co jeszcze, co jeszcze? I prawdopodobnie trzeba będzie sprawdzić, czy te okulary, które obecnie nosisz, czy nie będziemy robili jakiejś korekty szkieł. Nie wiem, no tam wynika mały astygmatyzm, trzeba będzie troszeczkę te rzeczy skorygować, ewentualnie sprawdzić, czy tutaj nie było jakiegoś przesunięcia kolejnego. No zobaczymy, jak to wypadnie. Dobra, to jest badanie, w którym możesz się całkowicie odprężyć, więc myślę, że będzie przyjemnie. No dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Okej. Dobra. Kartę odkładam. Będę potrzebował paru odpowiedzi na pytania właśnie związane z ostatnią akcją, bo myślę, że to może mieć wpływ na tą obecną wadę wzroku. No sprawdzimy, z czego to wynika. Być może jest to związane z samą kwestią farmakologiczną, ale to jak to wyjdzie finalnie, to zobaczymy. No, przygotujemy całe testy, przeprowadzimy to wszystko od początku do końca, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jakie tam obecnie nosisz okulary? Który to jest model? Dobra. Tak. Rozumiem, że ta wersja nie była w żaden sposób modyfikowana do tej pory.
Mogę zaproponować zmianę. Jeżeli tego będziesz chcieć, możemy się całkowicie przenieść na szkła kontaktowe. No, jest to zdecydowanie wygodniejsze w przypadku tych zadań, które realizujecie na pewno. Właśnie, właśnie. No to wstrzymaj się z odpowiedzią, poczekamy. Trzeba się nad tym zastanowić. Jasne. Czy od czasu ostatniego badania były wprowadzane jakieś zmiany w samej optyce? Mhm. Nie, numer seryjny się zgadza, więc nie sądzę, żeby tutaj było coś zmieniane. No. No dobra, no w systemie nie widziałem żadnych korekt. Dobra. Jakie masz obecnie problemy z widzeniem? Z czego wynikał problem w czasie ostatniej akcji? Mhm. Ale to był jakiś szum przed oczami? Czy to było po prostu rozmycie obrazu? Jakieś zawężenie pola widzenia? Dobra. W przypadku zawężonego pola widzenia w jaki sposób się to objawiało? Mhm. Ale nie było żadnych mroczków, nie było żadnych szumów. Dobra. Jasne. W porządku, w porządku. Przyjmiesz aktualnie jakieś leki? Dobrze. Czy zmiana oświetlenia wpływa jakoś na pole widzenia, jakość widzenia? Czy to ma jakikolwiek wpływ? No, często osoby, które przechodzą na przykład z pomieszczenia jasnego do ciemnego, potrzebują więcej czasu na tą adaptację wzroku do tej ciemniejszej strefy. Mhm. A to jest jakiś dłuższy okres? Okay. A czy w związku z tym odczuwasz jakiś dyskomfort?
Mhm. Dobra. Dobrze. Dobrze, w porządku. No to chyba możemy przejść do badania. Dobrze, usiądź sobie wygodnie. A badanie będzie polegało na tym, że będziesz podążać wzrokiem za moim palcem, przy czym głowa musi pozostać nieruchoma. Możemy zaczynać? W porządku. Dobrze. Skoncentruj swój wzrok na moim palcu i nie poruszając głową, śledź go wzrokiem. Dobrze. Nie, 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 nie ruszamy głową. Nie ruszamy głową. Patrzymy tutaj tak. Tutaj w ten punkt. Bardzo dobrze. Ok. A zbadam teraz okolice twoich oczu. Zrobimy kilka takich prostych testów. Przytrzymam twoje powieki, a ty postaraj się zamknąć oczy. Dobrze. Jeszcze raz. Dobrze. Dobra. Teraz wykonamy kolejne badanie. Będzie ono polegało na tej sferze zewnętrznej. Będę koniuszkami palców dotykał okolic twoich policzków, oczu i chcę wiedzieć, kiedy poczujesz ten dotyk. Po prostu informuj mnie o tym, dobrze? Dobra, możemy zaczynać. Dobrze.
Dobrze. Dobrze. Dobrze. Dobrze. I dobrze. Bardzo dobrze. Dobrze. Zamknij oczy. Test będzie dokładnie taki sam. Poinformuj mnie, z której strony poczujesz dotyk. Dobrze. Dobrze. Bardzo dobrze. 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 Bardzo dobrze. Możesz już otworzyć oczy. Skoncentruj swój wzrok na moim nosie lub na moim czole. Staraj się nie odwracać się w żadną stronę i nie patrzeć w inne miejsca. Zrobimy sobie taki test związany z polem widzenia. Nie patrząc na boki, powiedz mi, ile będziesz widzieć moich palców. Możemy zaczynać. Dobrze. No to uwaga. Dobrze. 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 Bardzo dobrze.
Teraz zasłoń swoje prawe oko i powtórzymy to samo ćwiczenie, ten sam test. Dobrze. Uwaga. Możemy zaczynać. I lewe oko. Bardzo dobrze. Dobrze, pozostajemy przy koncentracji na moim nosie. I powiedz mi, w którym momencie przestaniesz widzieć moje palce. Możemy zaczynać. Dobra. No to zaczynamy. Uwaga. Patrz cały czas na mój nos. Dobrze? Dobrze. Dobrze. Zauważyłem, że masz dość zmęczone oczy. Bardzo często pomaga zakrapianie. Jest kilka takich preparatów, które możesz kupić. Dwie, trzy krople bezpośrednio po kąpieli. Jeżeli na przykład będziesz jeszcze pracować wieczorami, to można sobie zakropić tak, aby żeby im trochę pomóc. Ok. No dobrze, tutaj mamy wszystko w porządku.
Dobrze. Sprawdźmy, jak tam Twoja ostrość widzenia. Zróbmy sobie na razie wstępny test. Zacznijmy od rzędu drugiego. Może być od lewej strony. Mhm. Dobrze, rząd czwarty. Mhm. Dobrze, rząd piąty od prawej. Dobra. Zajmiemy się tym. Założę Ci teraz oprawę próbną i spróbujemy lepiej skalibrować soczewki. Sobie dopasujemy rozmiar. Zobaczmy, tak, jeszcze troszeczkę. Dobrze. Tutaj wysokość. Zobaczmy, dobrze. Okej. Rozstaw jeszcze zmienimy troszkę. Okej, dobra, tutaj zrobimy sobie na 30. Dobra. Okej, to zostawimy. I tu było chyba w porządku. Dobrze, no to chyba możemy zaczynać. Oprawka próbna jest już na swoim miejscu. Rozstaw mamy dobry. Możemy zaczynać. Okay. Zaczniemy od oka prawego. Lewe oczko zasłaniamy. No dobra. Dobra. Sprawdźmy jak teraz z czytelnością. Rząd pierwszy. Mhm. Drugi. Rozumiem.
Spróbujmy coś poprawić. O, to. Dobrze. Lepiej czy gorzej? Okej. Czy w ogóle znaki są wyraźne? Nie są wyraźne jeszcze. Dobrze. Sprawdźmy teraz. Jest poprawa, tak czy nie? Mhm. Rząd trzeci. Rząd czwarty. No okej, rozumiem. Sprawdźmy teraz. Powinno być już w porządku. Taką mam nadzieję. Dobra. Mhm. Rząd piąty. Który czytasz? Siódmy? W porządku, tutaj chyba mamy zgodność. Dobra. Okej, to jest tak. 25, poprawka 0, 25. 25, dobrze. No to teraz oczko lewe.
Może tak. Mhm. Spróbujmy coś troszeczkę słabszego. A teraz? Mhm. Lepiej czy gorzej? Dobra, rozumiem. Spróbujmy tak. Dobrze. Rząd czwarty. Mhm. Piąty. Szósty. Spróbujmy rząd siódmy. Od lewej. Doskonale. Pełna ostrość wzroku. Gratuluję. Ok. I tu mamy tak. Tu mamy korektę o 0,5. To jest tak. Strona prawa. 0,25. Mhm. Dobrze, tu mamy tak. Poprawka na 26, 30 i jeszcze tu mamy tak rozstaw.
Tak, 30. Stąd 30. Mhm. Tak, tutaj długość mamy 12. 12, 6. Znowu tutaj korekta będzie na 0,5. I strona prawa. Tutaj mamy 0, 8, 0, 8. Długość to też jest 12, 6. 12, 6 na długości. Okay. Tutaj mamy jeszcze na wysokość, dobrze. 4, dobra. Dobrze. W porządku. To tak, badanie wzroku mamy ukończone. Myślę, że trzeba będzie jeszcze zrobić dodatkowe testy związane z rozpoznawaniem barw. Ale zostawimy sobie to już na drugą wizytę. Dobrze. Z mojej strony tyle. Bardzo Ci dziękuję. Okulary będą do odbioru w piątek, jeżeli tylko i wyłącznie szkła będą dopasowane. Jeżeli się zdecydujesz wcześniej na szkła kontaktowe, to chciałbym o tym wiedzieć jutro maksymalnie do godziny 12:30. Dużo zdrowia. Do zobaczenia.